Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku byka na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dwójka mieczy, już ktoś rozpoczynał dwójką mieczy niedawno. Tylko nie pamiętam, kto to był. Czy to był baran, czy to... Nie wiem. Nie pamiętam, ale ktoś też rozpoczynał. Ale tu się bardzo ładnie zmienia. Potem drugi tydzień dwójka, buław, paź, buław. I tutaj mamy ósemkę mieczy. Troszeczkę podobnie jak na początku to, to wygląda. Potem mamy pazia mieczy, czyli znowu się zmienia w dobrą stronę, w taką pozytywną i radosną bardziej. Czwórka denarów, a tu był król buław. Teraz mamy piątkę kielichów na czwarty tydzień. Czwórka kielichów. Czwórka kielichów do kompletu, ósemka denarów, cesarzowa. Cesarzowa. No to się bardzo ładnie też kończy. Przewaga tu takich pozytywnych jest, można powiedzieć, a ta dwójka mieczy to po prostu wynika z waszych myśli. Czyli to, że wam się wydaje, że tu nie ma wyjścia z tej sytuacji, że jest jakiś impas, że nie możecie podjąć jakiejś decyzji, że nie wiecie, co macie zrobić, to bardziej wynika z waszych przekonań niż z, z tego, że rzeczywiście jest tak bardzo źle, bo tutaj ósemka buław pokazuje, że są możliwości i one się pokażą wam, tylko wy tutaj no najpierw też jakąś pracę ze sobą musicie wykonać, bo to jest jakaś tu znowu lekcja jak zwykle, jak to w każdym miesiącu jakieś lekcje się pojawiają. W tym przypadku no tu wiele spraw, bo z jednej strony trzeba będzie zmienić przekonania, bo wasze przekonania wam tu szkodzą, czyli te wasze myśli, wasze programy umysłu. No i jest, nie mówię, że wszystkie są złe, ale niektóre z nich bardzo tu wam szkodzą, was blokują i widać to też pod koniec drugiego tygodnia, też coś podobnego, że te programy umysłu, które was tu blokują, które wam przeszkadzają, które wręcz szkodzą wam, to one są do wymiany, można je no, przetransformować, można je zmienić, można je wyrzucić, a na, je, na ich miejsce jakieś inne, lepsze wstawić. Tak jak w komputerze wyrzuca się niepotrzebne programy, które są na przykład już nieaktualne, albo które są jakieś tam zawirusowane, dajmy na to, no to się je usuwa, a w to miejsce wprowadza się jakieś lepsze, bardziej aktualne programy, bardziej korzystne. No i tu też coś takiego trzeba zrobić z własnym umysłem, czyli troszkę tam sobie przeprogramować. Pozbyć się takich myśli, które są szkodliwe i blokujące przede wszystkim, ale co jeszcze? No tu widać, widać, że nic nie widać, tak? Tak to wygląda, że jakby, jakbyście czegoś nie widzieli, jakbyście nie widzieli przede wszystkim możliwości, które są i które później zobaczycie, ale w danym momencie ich nie widzicie. Yy, więc tu trzeba się lepiej rozejrzeć albo rozpytać, może dowiedzieć się gdzieś skądś, może z internetu, bo tu są takie możliwości, że można się czegoś dowiedzieć.
Także tu więcej, więcej otwartości by się przydało i takiego szerszego oglądu, może spojrzeć z innej perspektywy po prostu na tą sytuację. I cóż jeszcze, no dobrze by było też wejść w ciszę po to, żeby usłyszeć te wewnętrzne podpowiedzi, czyli tutaj intuicja też by bardzo pomogła. Wiele rzeczy tu może pomóc, to wszystko, co wymieniłam, czyli przeprogramowanie, zmiana myśli, spojrzenie w głąb siebie tam, żeby tych, no, takie wyciszenie się właśnie przede wszystkim, żeby usłyszeć wewnętrzne podpowiedzi i to, co też mówiłam, otworzyć się na informacje z zewnątrz również, czyli zarówno informacje wewnętrzne, jak i zewnętrzne będą tutaj bardzo pomocne. Dziewiątka denarów bardzo dobra, mówi o jakimś takim spełnieniu w materii. To może być jakiś sukces materialny, może być drobny, nie musi być duży. Natomiast cesarzowa tutaj <clears throat> pokazuje dobrą waszą sytuację na koniec miesiąca. I tutaj jest też czwórka denarów po drodze, także pod względem materialnym wygląda to bardzo dobrze wszystko. Cóż, może nastąpić realizacja jakiegoś celu w materii, może jakieś plany zakupowe tu sobie spełnicie. Czyli z jednej strony jest to zaspokojenie potrzeb materialnych, z drugiej strony może być też zaspokojenie ambicji, bo może tu być na przykład jakiś awans lub podwyżka lub jeszcze coś innego. Jest tu zadowolenie. Może być realizacja i właśnie to zadowolenie też może mieć związek z tą samorealizacją, ale też i chodzi o to, żeby zauważyć wartość w sobie. No wy tu potraficie, bo macie cesarzową, ale cesarzowa pokazana jest na końcu, natomiast tutaj no jest taka wskazówka, to, to nie jest tak, że, że nie widzicie w sobie żadnej wartości, ale żeby skupić się nie tylko na tych celach materialnych, które są tu oczywiście możliwe do realizacji, natomiast ta wartość własna jest też ważna tutaj, żeby ją dostrzec, żeby rozwijać w sobie to, co uważacie za wartościowe też. Co jeszcze tu by można powiedzieć, jaką taką wskazówkę, żeby widzieć obfitość nie tylko w materialnej sferze. No ja to przed chwilą mówiłam inaczej trochę, ale tu też chodzi o obfitość taką w innych sferach życia. Nie tylko to, co ja mówiłam, że tą wartość w sobie, ale w innych sferach swojego życia, żeby tą obfitość widzieć, bo to jest taka karta obfitości. Jest to również karta satysfakcji z jakichś swoich osiągnięć, czy to w pracy, czy, czy poza pracą też może to być jakieś osiągnięcie. Tutaj wzrośnie wasze poczucie własnej wartości, czyli no jest to ta lekcja z jednej strony i wskazówka, ale z drugiej strony wy tutaj tą lekcję przerabiacie, bo tak jest to tu pokazane, że macie już tu większe poczucie własnej wartości, ale to się nie dzieje od razu, <clears throat> bo najpierw jesteście w impasie, przypomnę, więc to tutaj wszystko będzie jakiś proces, to będzie jakiś proces, to nie stanie się w pięć minut. W każdym razie jest to karta spełnienia przede wszystkim w materii, ale radość też. Radość też, czyli nie tylko w materii. No i dobrze, to teraz przejdziemy do tej ósemki buław.
To jest czas na działanie. I to są te możliwości, o których tu mówiłam, że wy ich nie widzicie w danym momencie, to tu je zobaczycie, bo one już będą takie bardziej widoczne. Wy też będziecie bardziej otwarci w tym momencie, że będziecie w stanie je zobaczyć. To mogą być też informacje, których tu nie macie, a tutaj te informacje będą napływać, ale to też będzie wymagało jakiegoś tam lekkiego wysiłku, no bo gdzieś trzeba informacji szukać, więc może w internecie będziecie ich szukać, może ktoś wam tych informacji dostarczy, ale no jakiejś otwartości to jednak wymaga, bo jeżeli wy nie przyjmiecie informacji, no to tak jakby ich nie było. Natomiast jeżeli je przyjmiecie z otwartym sercem, z otwartym umysłem też, bo to też tu jest ważne, no to te informacje wam tu będą pomagały. Tu jest też dużo zajęć, czyli taki wzrost aktywności, przyspieszenie, przyspieszenie, cóż jeszcze, wzrost entuzjazmu też może się pojawić i sprzyjające warunki zewnętrzne. Jakieś po prostu sprawy tu ruszą do przodu i to uznacie jako coś pozytywnego. Może to być, przejawiać się też jako owocna współpraca albo jako, jako podróż jakaś ciekawa, ważna dla was. Ale dylemat jest również i tutaj, z tym, że tu był impas, natomiast tu nie mówię o impasie, tylko o dylemacie, no po prostu jest wybór, a wy się zastanawiacie, tak od razu jeszcze nie wiecie, w którą stronę macie iść, czyli tak jak tu mówiłam, że możliwa podróż, czy, czy jakieś zmiany, jakiś wzrost aktywności i, i właśnie zmian, to przyjdzie taki moment, że trzeba będzie jakąś decyzję podjąć ważną, a wy tutaj no, będziecie się chwilę zastanawiać. To już nie jest impas, przypomnę, czyli to już nie jest ta czarna noc, yy, czy to umysłu, czy czegokolwiek. Tu macie już większą klarowność jednak, bo macie te informacje, które tutaj wcześniej były pokazane. No i dzięki temu będzie wam łatwiej, ale co jeszcze tutaj jest ważne, że tutaj intuicja też będzie się odzywać. Tej intuicji warto posłuchać tutaj, bo to jest tu pokazane, że intuicja tutaj będzie odgrywać dużą rolę. No wy idziecie w jakieś nowe działanie ewidentnie, ale potrzebujecie tej podpowiedzi jakiejś i dobrze by było, gdyby to była, była podpowiedź z wewnątrz, aczkolwiek te zewnętrzne też są potrzebne, tak jak mówiłam. Ale no, trzeba się brać pod uwagę i jedne, i drugie. To tu mogą być jakieś dobre wiadomości wręcz. Tu jeszcze może to dodam, bo tak mi teraz tu przyszło, bo tu, tu jest w ogóle jasność, tu jest jasność, klarowność, tu się dobrze dzieje. Dużo się dzieje, ale się dobrze dzieje i tu mogą być dobre wiadomości. Natomiast no, ten dylemat wynika z tego, no, że po prostu trzeba wybrać kolej, dalszą drogę, czy iść w lewo, czy w prawo, czy, czy do przodu, czy, czy gdzieś, czy na skos. No i gdzieś idziecie, jakąś drogę jednak wybieracie, jakąś decyzję podejmujecie, macie tutaj Jakieś nowe działanie, które znowu może wiązać się z podróżą, tak jak tu mówiłam, że jakieś podróże mogą się zdarzyć, tu znowu może się to wiązać albo z podróżą, albo z nowym działaniem, albo z jakimś hobby własnym, takim czymś ciekawym, co was tu pociąga, co lubicie robić, z czymś, co lubicie robić. Wy się tym tu zajmujecie, ale to jest coś nowego. Ja bym to podkreśliła, że tu chodzi o coś nowego. Zresztą w paziu buław jest też coś, w paziu, przepraszam, kielichów, tam jest paź buław, tu paź kielichów i tu, i tu jest coś nowego i to się dzieje tutaj z taką pewną radością, z zaciekawieniem, z ekscytacją. Tu dużo szczególnie radości jest w paziu kielichów i królu buław. <clears throat> No ale znowu się pojawiają te blokady ze strony umysłu, czyli ósemka mieczy w tym przypadku. Tam była dwójka mieczy, tu ósemka mieczy, nadal te miecze, <clears throat> czyli te blokujące myśli, jakieś przekonania blokujące. Dobrze by było je zmienić, ponieważ właśnie blokują. Gdyby one nie blokowały, nie trzeba by było ich zmieniać. No ale ponieważ tutaj stwarzają pewne ograniczenia, czyli powodują, że wy widzicie ograniczenia, które w rzeczywistości może nawet nie być, bo jest tu naprawdę dużo jasności, dużo, dużo. W rzeczywistości może nawet nie ma takich strasznych ograniczeń, jak wy to widzicie. Natomiast wasze myśli, wasz umysł twierdzi, że, że tak, że jest bardzo źle, że jest, no nie ma drogi wyjścia, tak jak tu było, że, że nie widzicie tej drogi wyjścia tu znowu po raz, po raz drugi. Natomiast jest to kwestia umysłu tylko i wyłącznie, a przynajmniej głównie. Oczywiście na zewnątrz też się może pojawić jakieś ograniczenie, ale to będzie szansa na, na jakąś kreatywność, czyli ograniczenie stwarza szansę kreatywności, czyli możecie tu sobie wymyślić jakieś rozwiązanie, jakieś nowe rozwiązanie, no tym bardziej, że w otoczeniu tych nowości, no i tu jeszcze król buław, on ma też pomysły, więc tutaj jak najbardziej to robicie, jak najbardziej. To ograniczenie stwarza, jeszcze raz powiem, żeby to tak było tu zrozumiałe, ograniczenie stwarza możliwość kreatywności, wymyślania jakichś nowych pomysłów, nowych rozwiązań i wy to właśnie robicie, dokładnie to robicie i wręcz potraficie realizować te nowe pomysły, bo król buław to jest człowiek, człowiek czynu, można powiedzieć, on realizuje. Nie tylko, że ma pomysły, ale właśnie taką ma pozytywną energię do, do działania, czy to będzie związane z pracą zawodową, czy czymkolwiek innym, bo tu też były pokazane takie zajęcia związane też z hobby, ale może być też, mogą tu być też narodziny nowego związku, to jest też taka jedna z opcji. No więcej tu na ten temat nie ma, więc tak się bardzo nie będę na tym skupiać. Natomiast cesarzowa to jest osoba spełniona, to też nawiążę do tego. Natomiast tu co? No jeszcze raz powiem, że tu są początki czegoś radosnego. Czegoś radosnego, czyli Tu już kończy się ta energia, że nie widzicie drogi wyjścia, bo macie pomysły, dostrzegacie coś. To może być też dobra wiadomość, podobnie jak tam było pokazane w ósemce buław. Tam nawet więcej tych wiadomości mogło być. Tu też może być jakaś dobra wiadomość, jakaś radosna wiadomość. Może to być wiadomość o narodzinach dziecka, czy, czy o zajściu w ciążę też może być, no bo tutaj cesarzowa to jest energia macierzyństwa, więc tu może to mieć związek jak najbardziej. Także dla jednych narodziny dziecka, dla innych narodziny związku, dla jeszcze innych poznanie czegoś nowego, kogoś nowego, realizacja nowych pomysłów. Tu są właśnie te pomysły, tu jest realizacja, pieniądze też są. A jeszcze tu powiem, że takie poczucie atrakcyjności też jest duże i charyzma. No wy po prostu jesteście tu odbierani jako osoba, która, której się dobrze wiedzie, która dobrze postępuje, dobrze działa, skutecznie, przede wszystkim skutecznie i ma charyzmę, ma też taką pewność siebie. No są to energie sukcesu i faktycznie cesarzowa też to potwierdza, bo cesarzowa jak najbardziej jest osobą sukcesu. Pieniądze są, tylko jest zaciskanie energii, czyli jest bardzo duża oszczędność, taka troszkę nawet przesadna. Natomiast zaspokojenie potrzeb materialnych jest, tylko co się później dzieli, jakieś, jakieś niezadowolenie z powodu czegoś, co nie jest takie, jakbyście chcieli. To niezadowolenie, no tutaj przechodzi jeszcze w kolejny jakiś etap. No nie wiem, czy to pokazywać, bo to chociaż pokażę, bo tam jest ten potencjał też widoczny. A zresztą tutaj też, no w jednej i w drugiej karcie widać no coś podobnego, że owszem, coś może faktycznie się nie udało w waszym życiu, ale to nie znaczy, że to już koniec, kropka, że tu już się nic nie będzie pozytywnego działo, bo tam z tyłu widać potencjały, mam nadzieję, że je widać, o takie, takie świecące. I tutaj też widać taki z tyłu potencjał świecący, taki kielich. Kielich mocy, kielich potencjału, kielich możliwości. To wszystko widać i to wszystko jest. Tylko chodzi o to, żeby na to zwrócić uwagę, bo jakby nie zwracacie uwagi na potencjały, to się czujecie tacy właśnie niezadowoleni. I to w dwóch kartach aż jest, no czyli to, no to będzie troszeczkę trwało to niezadowolenie, może nawet więcej niż jeden dzień, ale te potencjały, przypomnę, są. No w końcu weźmiecie się do pracy i zaczniecie być może wykorzystywać już coś z tych potencjałów, bo tu widać was przy pracy. Ta praca, no co prawda nie jest może jakaś tutaj akurat ekscytująca się, nie, nie wydaje się jakaś taka może, ale no pracoholizm jest, czyli wy jednak jesteście oddani pracy, potraficie pracować, potraficie yy, iść w tym kierunku, w jakim chcecie iść i tym bardziej, że macie cesarzową, która jest osoba, osobą, która realizuje to, co, co ona chce. To, co ona chce osiągnąć, ona realizuje. To jest osoba spełniona, Osoba, która tworzy co chce, yy, która ma co chce, no właśnie dzięki temu, że tworzy, to ona dzięki temu ma. Czyli osoba kreatywna. No tu jest stan umysłu taki, który pozwala na nie tylko kreowanie, ale także uwierzenie w to, że to, co wy kreujecie i to, co to w ogóle co chcecie, że to jest w ogóle realne, bo to też ma znaczenie, bo czasami ludzie myślą, że to jest nierealne, co oni by tam chcieli. Natomiast cesarzowa tak nie mówi, nie myśli nawet tak. Ona wie, że to jest realne, ona to robi i ma też taką hmm, siłę um, decyzyjności, ona zarządza swoim królestwem, swoim cesarstwem, swoim domostwem, ona zarządza swoim życiem, czyli ona decyduje, co w, w jej życiu będzie się działo. Ona nie mówi, ach, jaki zły los, nie mówi, już nie jest w tej energii dwójki mieczy, ona już tu tego nie mówi, bo ona już zmądrzała i ona już wie, że w jej rękach leży jej los i ona robi to, co może, żeby realizować siebie. No tu jest też taka karta samorealizacji, ale to właśnie była po tej dwójce mieczy, czyli dopiero po zmianie, po zmianie własnej wibracji. Tu są już rzeczywiście bardzo wysokie wibracje. No to jest też osoba, która może być poważana, która może być autorytetem, też ma pewną zamożność, jakąś obfitość. Ona żyje w obfitości. Może to być obfitość związana z dziećmi, bo ona może być albo w ciąży, albo już może być matką, a może to być obfitość związana ze statusem materialnym, takim bardziej, czyli obfitość w sensie dóbr materialnych, jakiś dostatek. Ona jest spełniona jako żona, jako matka, czy jako ojciec, no bo tu nie chodzi o płeć, czy jako babcia, czy jako kobieta, czy jako mężczyzna, czy jako bizneswoman na przykład może być spełniona. Jest tu jakaś, jakieś rodzaje spełnienia są tu, które może łączyć, czyli to życie osobiste może być równie udane jak życie zawodowe. To cóż, spełnione możliwości. Tu są spełnione możliwości. No tu też były, ja wiem, bo ja już to tu wspominałam, że tu też, też są jakieś dobre, jakieś wartości. Natomiast no, cesarzowa jest silniejszą energią, więc tu jeszcze, jeszcze bardziej spełnione możliwości. Ma mądrość życiową, czyli to wy tu będziecie mieli mądrość życiową, z której będziecie korzystać. Macie tu już pewne doświadczenia, większe jeszcze niż tu było i większe niż w tej chwili jest. Macie tutaj większe doświadczenie, które wam pomoże podejmować jeszcze lepsze decyzje. To jest nie tylko płodność w sensie posiadania dzieci, tak, ale także płodność umysłu, czyli coś możecie kreować, ale jeszcze powiem, że to jest taki czas bezpieczeństwa, spokoju. No ogólnie mówi się o listopadzie, że taki no nie, nie będzie za bardzo różo-, różowy, delikatnie mówiąc, że mo- mogą być różne sytuacje trudne. No i tu u was się też trudna sytuacja pokazuje. Ja mówiłam, że to jest też kwestia przekonań, że jeżeli my widzimy coś jako strasznie trudne i ciężkie, no to tak, tak to odbieramy i tak się czujemy.
<clears throat> Ale jak zmieniamy energię, no to my tutaj działamy po swojemu, jesteśmy sobą, realizujemy siebie i tu, i tu, i tu, i tu, i jeszcze tu. I, i no jeszcze wspominałam o tym przekierowaniu uwagi z rzeczy nieudanych na potencjały, że tu trzeba zawsze patrzeć na potencjały. Jakie jest przesłanie? Jeśli chcesz być tam, gdzie nigdy nie byłeś, idź drogą, którą nigdy nie szedłeś. Idź drogą, którą nigdy nie szedłeś, czyli nową drogą. Nową drogą i ty rzeczywiście pójdziesz nową drogą. Tu też jest coś nowego. I tutaj król kontynuuje to, czyli wy tu będziecie kontynuować tą nową drogę, już tu będziecie mieli większe doświadczenie po tamtych, po tamtych e, wcześniejszych doświadczeniach. I tu jeszcze większe doświadczenie, jeszcze większą mądrość. W każdym razie chodzi o to, żeby iść tą nową drogą, żeby nie odmawiać sobie tej przyjemności, tej ciekawości, tej radości pójścia w nową drogę. A tutaj na tej nowej drodze jest wiele dobrego, bo są energie sukcesu. Pod warunkiem, oczywiście jeszcze raz przypomnę, że wyjdziecie z tego smęcenia, z takiego niezadowolenia, bo to jest energia, która wam nie pomaga. I cóż, dojdziecie tam, gdzie nigdy nie byliście. Dojdziecie na tron cesarzowej <laughs> na przykład. Czy dojdziecie na tron króla buław, czy jeszcze, czy jeszcze w jakieś ciekawe miejsce, no bo to nie, nie chodzi tylko o to, żeby być takim zarządzającym, panującym, ale, ale żeby robić to właśnie, co lubicie, coś ciekawego i tu jest też to pokazane, coś ciekawego, coś nowego. Także tego życzę. Zdrówka, do usłyszenia.